How you doing big time? Witam moich fanów, będzie boskie żarcie. Chciałem dawno to zrobić, robimy. Patrzcie, jaki makaron miałeś na dzika, ale żarcia zazwyczaj jest za dużo, także został, będzie z łososiem. Nawet nie wiecie, jaki ten łosoś jest dobry, jaki świeżutki, jaki wspaniały. Tutaj też trochę warzyw, cukinia, papryka, czerwona cebula i czosnek. Do tego Filadelfia z ziołami, śmietana, może później jeszcze parmezan. Woda już pracuje, woda się gotuje, osolona. Tutaj oliwa się rozgrzewa, wrzucam makaron. Znacie sytuację, na pierwszy ogień się czosnek i cebula. Później będzie papryka i cukinia. Ładnie to chodzi na delikatnym ogniu, trzeba to zgrać, musi to grać. Za chwilę papryka i też cukinia. Działka nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, będą wchodzić pomidorki. Cukinia i papryka dodane, tutaj woda oczywiście z makaronu, pomidorki, ale teraz patrzcie, wejdzie trochę tej Filadelfii, no i makaron, czyli woda z makaronu, później pomidorki, później makaron. Serek i pomidorki dodane, wlewam wodę z makaronu. Woda wlana, teraz ma to trochę pochodzić i będę dodawał makaron. Woda z makaronu dodana, ale tutaj jeszcze musi wyjść trochę śmietany 30 i dopiero później makaron. A później, chociaż nie wiem, niech będzie śmietana i później łosoś i na końcu makaron, to się wymiesza. Dobra, mamy to sól, pieprz. Teraz wrzucam łososia. Piękny łosoś, no i na zakończenie musi wejść makaron. Makaron jest dodany, musi trochę pochodzić, przez chwilę przynajmniej, żeby było tak jak należy. Będę przerzucał. Dodałem masła, koperku, pietruszki i parmezanu. Za chwilę to wszystko wymieszamy. Patrzcie tylko, jak to pięknie wszystko wygląda. Pomidor. Tu jest łosoś, on się trochę zrobił, ale nadal jest soczysty. Wszystkie warzywa i piękny makaron. Zaraz nałożę na talerz. Patrzcie tylko na to królewskie danie dla ludzi sukcesu, ludzi, którzy naprawdę lubią dobrze zjeść. Tak to wygląda. Masełko się topi, cudowny sosik. Coś wspaniałego. Zapraszam moich fanów. Big time. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Dla ludzi sukcesu od dzikiego coś wspaniałego. Makaron z łososiem, inne rzeczy, masełko się topi. Warto zjeść? Oczywiście, że warto, bo dziki to zrobił. Także zapraszam.